I wanna na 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 na. Jestem?
Hej moi drodzy, witam was w rewanżowym meczu w C S A z Szumim. I dzisiaj to wszystko jest po mojej stronie, ponieważ ja hostuję serwer, także Szumi będzie miał lagi. <laughs>
Hm. Bardzo zabawne.
Także to będzie bardzo wyrównany pojedynek.
Wow, nie strzeliłem.
I Szumi gra awkę, ja gram akacza. Czemu tak? O, widzieliście?
O. <laughs> Wiesz co?
<laughs>
Ja kłamałem, że tamto jednak nie gra roli. To gra bardzo dużą rolę. Nie da się grać.
Tak, ja gdzie tak trochę jestem w swoim żywiole dzisiaj. Jeszcze mam arafatkę jak prawdziwy terrorysta zamachowiec, także. O! Uuu, ale hedzior!
Wow!
Czekaj, ja sobie przyciszę może ten, żeby cię nie zagłuszyło. Co ja zrobiłem w ogóle? Dobra. Bierzemy akaczyka. I kampimy na Szumiego. I full auto śmierci.
<laughs>
Ała.
Dostałeś?
Tak? A ty?
O, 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 jaki zawał!
<laughs>
<coughs> Stary.
Czekaj, dam ci szansę trochę. Wezmę apkę. <laughs>
Nie, to nie mam szans totalnie za wupą z tobą, stary. Gdzie ty masz taki ping?
Patrz. O, nie trafiłem. Nie trafiłem. O, i proszę bardzo, nie ma szans. Nie ma szans.
Strzeliłem i dopiero po sekundzie ci pokazało, że ten, że cię zabiłem.
Tak? No, to widzisz, stopingu to jednak robi swoje.
No.
Ja tak sobie nie wyszedłem za bardzo dobrze na tym, bo trochę się ośmieszam. <laughs> Znowu.
Troszkę. O fuck.
Ale to...
Za wolno wyszedłem.
<laughs> No.
To jest... Kto pierwszy wyjdzie, ten już ma przewagę.
Kto pierwszy wyjdzie?
No. I z tamtej strony się lepiej wychodzi z respa.
No co to za <laughs> różnica, z której strony? Dobra.
Wow. Gdzie ty jesteś?
Oła.
Tam.
O, szumi. Halo.
Co?
Spryciuro. O, ale fart.
To? O fuck.
Nic. <laughs> Da.
Stary, ja to jeszcze wygram, zobaczysz.
Dawaj. No dwie rundy gramy, tak? Tak jak było w twoim przypadku.
Tak, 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 tak.
Zobaczymy. Czy będę mógł odzyskać trochę honoru, czy, czy nie?
Nie bardzo.
<laughs>
Co? Stary, nie widziałem cię w ogóle.
No to jest właśnie <laughs> to. Magia pingu.
A, mam pięćset pingu. O, sto.
O, no sto dwadzieścia nie kłam. Wszyscy widzicie, ile ma pingu? To wcale nie to, że ja mam zero, bo ja hostuję. <laughs> Także...
I... Cze. I cze.
Nie, to jest niemożliwe, stary.
<laughs>
To jest taka reakcja, że koniec.
No, z awką to jest za dużo, dlatego wezmę akacza, nie?
A nie, jeszcze jedna runda.
Wezmę akacza.
Ja też spróbuję. Ale ja wiem, że to, to nie ma w ogóle prawa bytu.
Albo emeczkę jakąś. No, nie powiem, żeby mi nie wyszło coś, bo cię trafiłem za pięćdziesiąt sześć w dwóch strzałach.
No.
Nie wiem, jak to jest zrobione.
Ale strzelałeś, strzelałeś mnie chyba po dużym palcu, stary.
Nie, no, celowałem po głowie, no ale... Wyszło jak wyszło, to jest C S. Ała.
Wow. Nice, loczuś, nice.
Dzie- dzięki. A dzisiaj ćwiczyłem, powiem ci. <laughs>
Koniec. A nie, lol. Ile rund?
Nie, bo wiesz co? Pozostała minuta jeszcze, o. To tak to jest. Bo jest pięć minut chyba pojedynek. A myśmy po prostu dłużej grali wtedy.
Nie. To pięć, fuck.
A, słyszałem tą mawkę. O, ale żeś mi się przeskoczył. Uuu. Nie, te pe...
To jest jakaś paranoja normalnie.
<laughs> Peski mi nie wychodzą. Czemu nie ma A K Marcina, halo?
Bo nie jestem po stronie Terro.
A, no tak.
Teraz będzie Miley Cyrus.
Co jest? Halo? Patrzcie to, patrzcie, jaka pestka wejdzie.
<laughs> Miałem jeden H P.
<laughs> Właśnie tak myślałem, head, a tu jednak skanik. O Boże. No, jeszcze trzy sekundy, patrz.
No, koniec.
Koniec. A nie. To, to nie wiem, oszukane to jest, bo teraz jest pięć minut pokazane.
No nie wiem. No ja nie wiem, stary, czym grać. No, ustalmy coś.
To na może jakie pistolety teraz? Bo u ciebie były pistolety, to... O, koniec.
No.
Da, to wybierz y, broń na te.
<clears throat> dziesięć do trzech.
<laughs> Widzisz, ping robi bardzo dużo. Nawet nie to, że kamizelka, nie?
No.
Bo kamizelka to tam kij. Kamizelkę może każdy wziąć, ale...
Ping, Ping po prostu ugrywa, ugrywa meczyk cały.
No. Dobra, to wybierz mi broń jakąś. E, spak...
Eee, dawaj P dwieście pięćdziesiąt. Tylko weź sobie najpierw Kevlara, a później...
Kevlar, dobra. Mam?
Czekaj, bo nie... Jest P dwieście pięćdziesiąt? Jest, dobra.
O. Ale ile strzałów musiałem wystrzelić, żeby cię zrobić?
<laughs> Nieważne.
Raz, dwa, trzy, siedem chyba.
No cztery.
Taka szybka matma, ale nie wiem, czy wyszło. A może to wezmę, ty.
No cztery we mnie trafiłeś.
Tak? Czterema? Serio? Wow.
O, magia, wszystko obok, to jest Digiel. Digiel Company.
Digla wziąłeś?
No. Digiel Company, stary. Wszystko obok. No. O.
Wow. Ale jak siądzie, to raz porządnie.
No i... No. Coś musiało siąść.
Chociaż w trzech mnie dopiero zabiłeś.
Tak? No, sto pięćdziesiąt trzy w trzech.
No.
Dobra, to teraz może pięć siedem. O.
Five seven?
Dobra.
No i... Nie, na, ty, na tym pingu się mega ciężko gra. O!
Nie, dos- strzeliłem ci heada, później wszystko obok ciebie, ty mi strzeliłeś heada i cię dobiłem.
<laughs> Co, stary?
O, sześć.
Tak, ale ty na początku mi strzelasz po ciele.
No właśnie nie wiem, czemu ja celuję w głowę, no. Celuję w głowę. Co chcesz teraz? Rewolwery?
W sensie berety?
Rewolwer.
Dawaj teka, dawaj teka.
O, stary, ja mam rewolwer.
<laughs>
<laughs> Ty, ja tym gram.
Rewolwer. Wszystko w temacie. Nie, dobra, dawaj na ten, na akacze.
Dobra. Nie, masakra, te pestki.
Wiesz, wiesz co jest najgorsze, stary?
Co? Że pociski opóźniają?
Najgorsze jest to, no, że jak ty strzelisz, to pocisk, stary, trafia we mnie sekundę później.
No. Jedyny minus.
I ja już jestem za, za skrzynką i mnie cofa.
<laughs> No bo tak to by te lagi dużo nie robiły, nie?
No, <laughs> stary, nawet nie zdążyłem wyjść za skrzynkę.
<laughs> To u mnie już byłeś w połowie prawie. Dobra.
Katastrofa jest z tym.
No. Zobaczymy. Moi drodzy, no jak na razie widzicie, no to jest właśnie to. Może trzeci rewanż?
No.
Zagramy sobie na jakimś po prostu zhostowanym, lepszym serwerze. Tak żeby ten ping nie miał tyle do znaczenia i wtedy bardziej się okaże, kto jest lepszy.
No, po prostu poprosimy kogoś, żeby nam ktoś zhostował serwa.
No, a tak to widzicie. To jest ta różnica pingu. U Szumiego, gdzie Szumi hostował, nie dostawałem duże wciry przez lagi. Teraz Szumi dostaje to samo. Też ze względu właśnie na lagi.
No, jak to jest, że ja wychodzę, stary, i dostaję od razu od ciebie trzy strzały na mordę?
Nie wiem, ale jak to jest, że ja celuję po głowie i <laughs> trafiam cię w ciało?
Nie wiem. W ogóle jest jakiś cancer day normalnie.
<laughs> Ja się dzisiaj, kurde, rozegrałem już, rozgrzany. Nie wiem, to wszystko po ciele pewnie idzie. No, siedemdziesiąt osiem w trzech, stary, co jest?
No.
Może ty głowę masz gdzieś w ogóle w innym miejscu niż ja celuję.
No bo...
A on jest zbagowany.
E, remove e, head Saguaro zero zero.
Jeden. No. Full auto śmierci zrobię.
No, fuck.
<laughs>
To nie było full auto śmierci, stary.
No, pośrednie. <laughs>
Z Kevlarem grasz czy bez?
Teraz tak. To jest z Kevlarem. Zobaczymy, teraz będzie full auto śmierci.
No. Ja w ogóle nawet nie zdążyłem strzelić.
<laughs> No.
No bo nie zdążyła mi się broń przeładować, jak wy- wyszedłem z tego.
A Kevlar miałeś?
<clears throat> Miałem.
Nie wiem. To jest właśnie to, to jest właśnie to. Teraz uspa cię zabije. O!
Nie. Nie. To przecież to jest jakaś paranoja normalnie.
<laughs> czternaście H P.
<laughs> Co się dzieje?
<laughs>
<laughs> dziesięć trzy i dziesięć dwa.
No więc...
No brawo, loczuś, brawo. Jest, jest remis.
No jest remis, moi drodzy.
Jest remis.
Resztę rozstrzygniemy już w takim pojedynku, gdzie będziemy mieli ogarnięty serwer, żeby każdy miał równe szanse bez względu na ping. Także ja wam dziękuję za uwagę, wbijajcie do Szumiego na kanał, link macie w opisie, ale zgaduję, że większość z was i tak tu jest od Szumiego, nie na odwrót. <laughs> Także zostawcie łapkę w górę, komentarz, zostawcie subskrypcję, wbijajcie na Snapchata i fanpage'a, które linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!
Cześć. Dziękujemy.
Żenada.